Hej, Gordi!
Siemka.
To te, co robisz tu?
Ech. Bałwana.
A, powiedz co, w Bydgoszczy pojawił się śnieg.
Śnieg. Tato zaobserwował, powiedział. Ja się tak zdziwiłem, moi koledzy też usłyszeli i też zobaczyli. Pozdrawiam Kamila, Siemka, pozdrawiam Klaudię i Wercie. Patrzcie śnieg, patrzcie jaka duża kula. Nie wiem, czy to wykorzystać na bałwana, czy rzucić. Nie, lepiej na bałwana, bo to twardy śnieg już się dzieje. Jeżeli zapytacie, czemu jestem tego bez maseczki, mam na sobie maseczkę tu. Jestem prosto w parku i dlatego wam pokażę otoczenie, jakie to jest. Subujcie mój kanał. Zamienimy do Mikołaja, bo jest już trzeciego grudnia, a mamy jeszcze trzy dni.
Nasz tato?
Tak? Muszę już tutaj robić. Tato, czekaj! Chodź, robimy bałwana. Jak my szedliśmy do parku, no to ja miałem u siebie w kieszeni, no to od Kinder Jajka robiłem śnieżki w tatę rzucałem. Jeden raz mamę wtrafiłem. Uwierzcie, była zabawa. Teraz zrobimy tatę mini główkę.
Nie.
I mini bałwanka róbmy. Napiszcie w komentarzach.
Łapki mu zrób.
Co?
Łapki zrób.
Ale czemu? Już wiem.
Nie, no ze śniegu.
Łapki ze śniegu. A no tak, twardy śnieg.
No super, Gordziuś.
Tu będziemy, po, będziemy w, w tym miejscu, gdzie jest nasz bałwanek. My jesteśmy nad kanałem bydgoskim tutaj. Tam jest kanał.
No chodź, pokażesz kanał.
A bałwanek.
No bałwanek już zrobiony, nie?
No.
Usiądź. Okej.
O, taki mini bałwanek.
Okej.
Mm.
Tak? Robię roki. Ja pamiętam, jak kiedyś mieszkałem na Trauguta, my zrobiliśmy wielkiego bałwana i u niego puściliśmy tu fajerwerk. Tak bija! Była zabawa. To miałam chyba cztery lata. Była wtedy zabawa.
Te... Miałeś cztery lata.
Cztery?
O, na mnie.
Robię teraz mini bałwanka. O, to będzie mini bałwanek. Tak. Tak, tu rączkę zróbmy.
Myszka?
Co?
Болванок i mini-болванок.
No.
Mhm.
Tato i synek.
No.
A wrócimy tutaj, jak pokażemy kanał bydgoski.
No chodź pokażemy.
Bałwanek, jesteś za głównego. Pilnuj. Masz śnieżkę. A tato, niestety mu rękę zabiłem. Słuchaj, bałwanek. Masz bicepsa. Okej? My wrócimy do bałwanku po tym kanale. O, tutaj jest kupa śniegu. Ej, mam pomysł. Rzucimy w tatę tą śnieżką.
No, możesz lecieć tylko.
Tato, chodź. Kiedyś chodziłem na harcerstwo, a w Zakopanem było tyle śniegu. Chodziłem wtedy na górze. Na tego, na moim kanale widać zdjęcie. Nie, kiedy byłem mały. Byłem wtedy w górach w Zakopanem. Ja
A w zeszłym roku byliśmy też i co? Śniegu nie było. W ogóle.
byłem bardzo smutny.
No. Chodź pokażemy kanał, Gordian.
Śnieg jest na tyle twardy, ja robię, że on nie topi się. Nadal kulka moja jest tam. Tato! Tato, pilnuj bałwanki!
Chodź pokażemy kanał.
O, tu jest znowu tyle śniegu.
Mhm.
Ja się teraz tak się jaram.
Gordi, jak spędzasz czas?
Dobrze, jak widzicie.
Gadam z kolegą, z koleżankami.
Podobają się ci zdalne nauczanie, czy nie?
No. Mam Microsoft Teamsa. Mam możliwość pogadać z znajomymi. Dla mnie luzik. Bo jak mama jak patrzyła w oceny, no to było widać, że chyba ja się uczę tylko z matmy. Mam same plusy i same piątki. Prawda?
Aha.
No patrz, ktoś przeładował śnieżką.
To jest...
Teraz ja przeładuję.
Chodź, pokażemy piękny kanał nasz.
Sorry, drzewko. Trzeba jeszcze przeprosić drzewko, jeżeli się rzuci śnieżką. Na byłego harcerza. To jest dobre. O nie, tato! O nie! Zemsta! O nie! Tato, czekaj! O!
Gordi, powiedz coś, bo już...
Aha! Napiszcie, jak wy spędzacie czas. I napiszcie, co chcieliście od Mikołaja. Stawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, piszcie dużo komentarzy. Pa wszystkim! Kanał zamarza.
I w końcu ten kanał przepiękny.
No. Widzicie tą rurę? Zostawiłem po sobie ślad. A ręce mi zamarzły.
No.
Pa!